Witajcie w powtórce Aresem dziewięćdziesiąt C, czyli chyba w tym momencie najlepszym czołgiem średnim na jedenastym tierze. No może obok hakera i oczywiście Szakala. Szakal wiadomo najlepszy. I kto się z tym nie zgadza, to no ma problem. Ale tak, co my tu mamy? Na pewno niesamowite działko automatyczne, które jest w stanie zasypać przeciwnika gradem pocisków. Tutaj beczka na dzień dobry może się o tym przekonać. S T K dwa na szczęście nie trafia, bohater celuje tam. Gdzieś przejeżdża K R jeden bokiem, W Z K strzela na szczęście niecelnie, a beczka już pali wrotki, zbierając kolejne pestki, dosłownie przyjmują je na głowę. B Z K sześćdziesiąt osiem jedzie bardzo ciekawie, patrząc na to, że tutaj mogła dostać od obiekta dwa sześć osiem, mogła dostać jeszcze od dzika jednego, drugiego, te trzydziestki, te pojazdy mogły snajpić, a on mimo wszystko zdecydował się tak agresywnie tutaj pojechać. Czemu? Nie wiem, ale ogólnie rozjazd na tej mapie jest bardzo ciekawy. Popatrzcie, gdzie stoi Tiger Mouse na linii K na samym końcu. Mógłby wspierać arty, czołg ciężki, który powinien walczyć, który powinien wprowadzić swoje H P gdzieś mniej więcej nawet tutaj na linii zero albo na linii jeden, gdzie pojechała zdecydowana większość naszej drużyny, <laughs> on kampi. Teraz dojechał do niego jeszcze Batchat, bohater o mały włos, a przegrzałby działo. Miejmy nadzieję, że ktoś tą B Z sześćdziesiąt osiem lada moment skończy. Przecież tam jest tyle naszych snajperów, którzy powinni mieć na niego bicie i w końcu po dłuższej chwili oczekiwania obiekt dwa sześć trzy dosięgnął celu i go zniszczył, bo za długo tam się chłop po prostu męczył. Teraz bohater zajmie na pewno bardzo fajną pozycję do gry na wieżę. Ta wieża potrafi odbijać, więc rywale będą mieli utrudnione strzelanie w nas. I jeszcze S T K dwa dostaje potężną plombę po pokrywie silnika. To aż dziwne, że nie została podpalona prędzej czy później. Tutaj bohater próbował jeszcze przestrzelić Batchata, teraz S T K dwa postawiony na gąsce bohater będzie go tutaj chyba doił, ale Leopard jeden podpierdziela mu fraga, przydałoby się już jakiegoś zrobić. Tutaj drużyna powoli fraguje, a on ani jednego, chociaż i tak strzelał całkiem ładnie, trzy tysiące pięćset uszkodzeń niemalże. Ciekawe, czy jakieś te strzały na ślepo trafiły w rywala. Tam na pewno stoją To raczej takie pojazdy kamperskie typu właśnie Leopard jeden, no A M X pięćdziesiąt B to bym nie powiedział, że jest pojazdem kamperskim, ale jak został na dzień dobry solidnie obity. O, tam nawet drzewko się zaczęło przełamywać, więc być może teraz też jakąś peskę komuś udało się wrzucić. To no, po tym jak A M X zaczął swoją przygodę z tą bitwą, to wcale mu się nie dziwię, że się delikatnie wycofał. Teraz widać Leoparda jeden, jeden strzał. Chłop w garażu. W końcu bohater ma jakiegoś fraga, ale tutaj też ma fajną pozycję, żeby wyjechać na tą K R jeden, tylko no wiecie, to jest K R jeden, twarde to to, niesamowicie, ale nie w tył i w bok. Tutaj po pokrywie silnika bohaterowi udało się go parę razy poprzebijać, parę razy w bok i zrobił na niej pokaźną ilość uszkodzeń. Jest Batchat, jest Badger, wszystkie te pojazdy są dosyć twarde. Niezły pre-fire na tego Batchata, nieźle wyczuł moment, w którym kończy się ta skałka, ale tutaj K R jeden po raz kolejny wychyla zbyt odważnie, o jeszcze świetnie złapana w taki sposób, że raczej nic tutaj bohaterowi nie zrobi, ale miał zestaw naprawczy, udało mu się naprawić w garnek. Oj chłopie, nawet nie próbuj, ty spierniczaj, zanim stracisz jakieś H P, bo póki co ma fulla, jakieś pociski odbił, jakieś pociski zablokował, może czuć się z tego powodu na pewno dosyć szczęśliwym graczem, ale z T trzydzieści może tak kolorowo nie być. Tutaj delikatnie też zabrakło mu opuszczania działa, ale ten pojazd może spokojnie grać sobie na górkach. dziesięć stopni depresji to jest coś, co wiele pojazdów mogłoby mieć, niestety nie ma, ale oj, chciałbym widzieć takiego I S A siedem z dziesięcioma stopniami depresji. O Jezu, jaki to byłby masakrator. Wiem, że nic takiego nie będzie miało miejsca, bo te pojazdy były raczej przygotowane do walki na płaskim terenie, na jakichś otwartych przestrzeniach, a nie na górzystym, jak na przykład Kranvagn. Ale tutaj czasami można by się pobawić w jakieś śmieszne tryby i odwrócić wszystko do góry nogami. W Z K wyjeżdża świetnie tutaj przez bohatera złapana. Szkoda, że nie ma żadnego snajpera na nieco większym dystansie. T trzydzieści też lada moment pufnie, więc nie jest to nic kolorowego, a bohater raz na jakiś czas wychyli na tą W Z-kę, będzie próbował ją punktować, traci amunicję i to dosyć cenną i niestety teraz W Z K zmieściła mu pocisk i zabrakło. Zabrakło troszeczkę farta, żeby ją tutaj skończyć. Warto byłoby nawet wrzucić ten pocisk, który by przegrzał to działo, który by je przyblokował, żeby tylko mieć takiego gościa z głowy. K R jeden Dinga się po raz kolejny. To jest Oj, chłop na pewno w tym ruskim czołgu do zadowolonych nie należy, ale popatrzcie, Batchat powoli naszych oskrzydla. Leopard jeden może mieć z nim duży problem, no i niestety teraz pojedynek snajperów. Zobaczmy, co tu będzie. T trzydzieści w bok za zero. Batchat niestety wie, co tu się święci, ale bohater mógłby po niego pojechać. Cała przeciwna drużyna jest wyspotowana. Badger, który byłby w stanie ją asekurować, jest po drugiej stronie mapy, czyli no w zasadzie nic by tutaj bohaterowi nie zrobił, a on już ma przekroczone dziesięć tysięcy uszkodzeń. No ale niestety zostaje sam na tej miejscówce i musi palić wroty i to najszybciej jak to tylko możliwe. Pamiętajcie, nawet jeśli macie dwadzieścia jeden tysięcy D P M u, według przynajmniej niektórych stron, to nie ma sensu tak się wymieniać. Te pociski odłamkowo-burzące też niezbyt skuteczne. Bohater kombinuje batem, podjeżdża agresywnie. Na szczęście jest już raczej na takie powolne dobijanie dinga się jeszcze, mało tego taranuje. No na pewno te czołgi są troszeczkę przygięte. Gdyby one mniej odbijały, łatwiej byłoby się ich pozbyć, ale wiecie, W G musi dać wam jakiś pretekst do tego, żeby je wbić. Potem da nerfa, mniejsza penetracja, nie wiem, pogorszą pancerz, pogorszą celność, zwiększą rozrzut. Jak oni go zbalansują, nie mam zielonego pojęcia, ale tutaj trzeba liczyć na cud. I taki cud w tej bitwie się wydarzył. Tiger Mouse powoli zaczął atakować, to jest coś niesamowitego. Ja wiem, że trochę może to zabrzmieć jak taki hejt. I prawdopodobnie to jest hejt, ale no proszę was, czołg ciężki, kampiący przy artach. To jest widok, którego za żadne skarby nie chcecie zauważyć po swojej stronie, a niestety jest coraz częstszy. Czym to jest spowodowane? Nie mam zielonego pojęcia. Może to jest wynik rozdawnictwa dziesiątych tierów. Bóg wie czego, jeszcze nie wiem, ale ktoś kiedyś powiedział, że te wszystkie kampiące czołgi ciężkie w wocie to są gracze po prostu War Thundera, którzy czekają, aż ktoś im po prostu wyjedzie pod lufę. I tutaj bohaterowi pod lufę wyjeżdża niemalże T trzydzieści, na lada moment zniknie ze spota, ale gdzie się podziały te wszystkie czołgi, które tutaj były? No nie wiem, K R jeden i W Z mogły się przestraszyć. Badger po drugiej stronie, bohater poluje w tym momencie na T trzydzieści, która teraz jest dla niego mniej więcej do wyjęcia i to względnie szybko. Niestety pierwszy pocisk niezbyt skuteczny, teraz na gęsi postawiona działko niemalże przegrzane, ale udało się skończyć kolejnego gościa. Przed nami jeszcze dwa dość groźne pojazdy i W Z i K R jeden na pewno mogą nie być łatwym celem od frontu dla bohatera. Zresztą widzieliście, co się działo, jeśli ta W Z była ustawiona na wprost. Niektóre pociski weszły, niektóre nie. Raczej większość się od niego dingała. K R jeden to samo, jeśli schowa dolną płytę, nie macie praktycznie szans, żeby je tutaj poprzebijać. I co teraz może zrobić bohater? Zjechać dołem, pokombinować od drugiej strony, być może od środka. Nasza K R jeden też solidnie poobijana. Nie wiem, jak wygląda tam sytuacja w H P na Tiger Mausie. W Z pojawia się i znika. Teraz uwaga, uwaga, czy K R jeden strzeli i sprzeda swoją pozycję? Chyba nie. Tiger Mouse też solidnie poobijany. Badger. Nie jesteśmy do końca pewni, ile ma punktów wytrzymałości. W teorii ma fulla, w praktyce może być poobijany, on tam troszeczkę walczył. Ja wiem, że ten pojazd w niektórych pozycjach, zwłaszcza kiedy schowa dolną płytę, podbije pancerz, jest niesamowicie ciężki do wyjęcia. On nie ma praktycznie żadnych włazów i tutaj strzelanie w słabe punkty może nie przynieść żadnego pozytywnego rezultatu, a bohater spotkał się z K R jeden. Tutaj jeden strzał wszedł, <laughs> fajnie, że może sobie pozwolić tak strzelać for fun, ale no musi się schować teraz tyłem. Może tego pocisku nie odbić, chowa się i zniknął ze spota razem z tą K R jeden. K R jeden wiemy, gdzie jest. Można by próbować ją przeatakować, ale teraz też może bohater próbować atakować tego Badgera. W końcu teoretycznie na nim jest najwięcej punktów wytrzymałości, ale to też jest bardzo groźny przeciwnik. Dobrze ustawiony będzie dla niego nie do wyjęcia. Teraz jeszcze nawet wie, że bohater gdzieś tutaj próbuje się przemknąć w jego stronę, którędy to jeszcze do końca może nie być świadomy. Są tutaj pewne krzaczki, które mogą pomóc go wykryć, w razie czego umożliwią schowanie się bohaterowi, ale już pojawił się po raz kolejny na spocie i dobrze, że K R jeden nie znalazła tutaj przestrzału. Ma zestaw naprawczy, ma możliwość Badger na fullu. Oj, bardzo słaba sytuacja teraz. Ostro lecą te pociski, zdjęte gąski i teraz trzeba będzie go za wszelką cenę przytrzymać. Działko przegrzało się. Teraz kolejne trzy strzały i można chłopa <laughs> będzie praktycznie bez większego problemu wydoić. K R jeden zniszczyła drugą K R jeden, a bohater skończy Badgera. To jest coś niesamowitego, jak szybko go wypompował. Postawił na gamesik, szybkie serie i gościa nie ma. Miał full H P. Ja wam dziękuję za oglądanie powtórki do końca. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia. Na razie, cześć i czołem.